Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie mamy kolejny dzień Future Stars, a z nim przychodzi kolejne SBC. Niestety wczoraj nie dostaliśmy żadnego SBC, oprócz rozbudów, które pojawią się na samym końcu odcinka, ale przed samymi rozbudowami muszę powiedzieć o tym, że nie mamy jeszcze godziny 19 tego dnia, kiedy to nagrywam, ale dostaliśmy już SBC, paczkę za 50 tysięcy, jeżeli chodzi o Daniela Jamesa, który jest w zadaniach sezonowych i zaraz wam go pokażę, ale też mamy paczkę SBC Przyszłe Gwiazdy, gdzie mamy paczkę piłkarzy Electrum Prime wymienną, czyli dostajemy wreszcie szansę na jakiś zarobek, a też wymagania nie są jakieś najgorsze, ponieważ 7,5 oceny i 80 zgrania. Jeżeli mamy minimum 5 narodowości, to też to w miarę łatwo się zrobić. Jeżeli chodzi o mnie, tutaj mam 3, 4, 5, 6, 7, 8 zawodników narodowości, więc nie da się tego zrobić tak samo jak ja, chyba że podbiłoby się ocenę innymi zawodnikami na obronie, plus dałoby się prawego skrzydłowego z Ligi Trzeciej Angielskiej. To wtedy dałoby się to jakoś zrobić, ale skoro ja to zrobiłem najtaniej po prostu, żeby było dla mnie, no to nie będę wam zbytnio tego pokazywał, więc przechodzimy do paczki. Jeszcze przed paczką, tak jak mówiłem, dostaliśmy tego Jamesa, który wydaje mi się, że nie, że będzie trudniejszy do zrobienia niż Odegaard. Ogólnie według mnie sądzę, że jest lepszą kartą, ponieważ statystyki w grze ma, wydaje się, że o wiele lepsze, ale tutaj jak w Odegaardzie większość meczy jest do zrobienia w obojętnie jakim trybie, albo w Division Rivals, to tutaj James ma tak samo, że 3 albo 4 po prostu są w obojętnie jakim trybie, to wszystkie pozostałe są w Squad Battles. I wydaje mi się, że ogólnie chciałbym go zrobić, ale nie wiem, czy będzie chciało mi się grać około 15, jeżeli udałoby mi się to tak zrobić, 15, 20, jak nie więcej meczy w Squad Battles. Bo już wolę zrobić tego Odegaarda i będę miał w miarę dobrą kartę na ławkę, wydaje mi się. James to tak samo dobra karta, ale nawet zmienników też mam dużo. A Odegaarda będzie o wiele łatwiej zrobić, a Jamesa No już trochę ciężej, przez to Squad Battles, a nawet jeżeli po prostu by mi on nie podsiadł, to mogę przepalić go w SBC, a 8-6 oceny też to jakoś dużo nie daje. Na przykład taki Kent myślę, że może być bardzo podobny do niego. Jeżeli chodzi o statystyki grze, 4 na 4, co jest akurat dobrą opcją, a i również statystyki, które wydają się bardzo dobre, ale jednak wydaje mi się, że ten nie James, James jest tutaj, że Kent wydaje się lepszy. Chociaż James ma 7-8 opanowania, co też mnie trochę sprowadza na ziemię, jeżeli chodzi o tą kartę, ale zła na pewno nie będzie. Jeżeli będzie się dobrze się wpasuje w silnik gry, no to może być też podchodząca pod Kenta. No i mamy tą paczkę za, no, nie wiem w sumie ile to mogłoby być, pewnie około 15 tysięcy myślę, 16, coś w tym stylu. Ja tutaj akurat liczę tylko na ekrany i ekranów nie mamy, czyli standardowo jeżeli chodzi o paczki wymienne, ale czy będzie jakaś karta, która się przyda? Ndombele teraz raczej nic nie warty. No ale no tutaj jaki piękny zarobek. Będzie z 10 tysięcy, no to już samo SBC się całe zwróci. Mamy godzinę 19, ale niestety dali już o tej 18, 18:30 coś w tym stylu, no to już o 19 nie dali nic. Czyli po prostu wtedy uznałem, że zrobię jeszcze jedną paczkę 81+, żeby może coś trafić i też powiedzieć o tym, że od razu po tej paczce będą kolejne paczki z rozbudów, ponieważ zrobiłem ich chyba około 8, 5 paczek 81+ i 3 83+, gdzie były w miarę ok trafy, więc myślę, że nie powinno być tak źle. Ale czy może tutaj będzie kolejny dobry traf? Zobaczmy. Nie będzie ekranów, czyli jedyne co mogę powiedzieć, to zapraszam was do paczek. Więc tak jak mówiłem, mamy 7 paczek do otworzenia, 5 paczek 8.1+ oraz 2 paczki 83+. Tym się różnią, że tu jest dwóch, a tu jeden piłkarz. Ale myślę, że zaczniemy od paczek z 8.1+, a na sam koniec zostawimy to 8.3. Ja na te 7 paczek liczę na chociaż jeden walkout, bo no Jak na przykład teraz nie mamy żadnych ekranów, no to żeby jeden walkout z tych wszystkich paczek wyleciał. Bo te na przykład 8 dwójki może jeszcze przepalę na te 8 3 plus. Chociaż jeżeli coś wypadnie, to wtedy przepalę, a jeżeli nie, to już wtedy zostawiam. Druga paczka. W miarę szybko to pójdzie, ale zobaczmy. Zobaczmy. Są ekrany. Jest walkout. I tak jak chciałem, Włochy, nie PSP, napastnik, czyli Immobile. No i on ma i tak 8-6, nie? No, ale wydaje mi się, że i tak jest lepiej niż jakby miał dostać Verrattiego, ponieważ łatwiej się go połączy, więc walkout jest, czyli pewnie jakąś jeszcze jedną paczkę zrobię. Trzecia paczka, na razie jeden walkout był, więc jest bardzo dobrze jak według mnie. Tutaj znowu będziemy mieli ekrany zwykłe, niestety. Brazylia, LP i to będzie Douglas Costa, czyli 8-4 mogło być o wiele gorzej. Przedostatnia paczka, jeżeli chodzi o 1.8.1+. No, żebyśmy podtrzymali pasę ekranów, będzie dobrze. Ekrany znowu będą. Bez walkoutu. Urugwaj, czyli to musi być Jimenez. Czyli też bardzo dobry traf, jak na 8.1+. I ostatnia paczka, jeżeli chodzi o 8.1+. Ekrany, jeżeli będziemy ciągle tak iść, to będą wystarczające, chociaż teraz nie ma, ale myślę, że jak na to, jakie overall dostałem, zbytnio nie mogę narzekać. Chociaż znowu jest pain, którego będę musiał squicksellować. I prawdopodobnie dwie z trzech ostatnich paczek 8.3+. Tutaj jest już niestety jedna karta, ale może to, że jest większy overall, da jakieś szczęście. Jest walkout Champions League, ale tutaj może być tyle, ale jest Koulibaly, więc na te 7, na te 6 paczek na razie mamy te dwa walkouty, a nawet bym wolał Koulibaly'ego niż Mane, no bo wyższa ocena ogólna. Dwa walkouty na 6 paczek, wydaje się, że jest bardzo dobrze, ale czy może będą 3? To już by było naprawdę, naprawdę według mnie bardzo dobry wynik i nie będzie niestety zwykłe ekrany. I mamy Brazylię, tylko nie LP. I tylko nie. Okej. Dobrze, że nie ma Costy, bo musiał to squicksellować, a jest Anderson, który na przepałkę też będzie się nadawał.
I ostatnia paczka w tym odcinku. Tak jak mówiłem, 8-3+. Ja po prostu oczekuję tego, żeby w tej paczce nie było 8-3. 8-4 będzie wystarczające. I nie mamy walkoutu, tylko teraz Argentyna, SPD, SO, Otamendi, którego już mam. Czyli będę musiał go sklikserować. Super. Ale pewnie wezmę go, przepalę w jakimś innym SBC, a tego drugiego, jak dużo osób wie, w aktualizacji mieliśmy coś takiego, żeby na webapie można było odzyskać te karty, które przepaliliśmy, albo nie przepaliliśmy, tylko spikselowaliśmy, więc wydaje się, że to jest dobra opcja, a wydaje mi się, że taki Otamendi zawsze się przyda. Więc co? Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w następnym. Siema!